Pan reprezentuje wroga,
Aha.
czyli Niemcy. <laughs> Niemcy, proszę pana, no Niemcy.
A,
Pierwsze skojarzenie, Auschwitz, Birkenau.
okej.
Pierwsze skojarzenie z Niemcami. Pojedzie pan na dowolne miejsce na kuli ziemskiej. Pierwsze skojarzenie z Niemcami, Auschwitz i Birkenau.
Okej, tego w tym statuie. E, ale um,
I Adolf Hitler. Największa gwiazda niemiecka wszechczasów, która pobija swoją popularnością Beethovena niestety, bo nic z tym nie zrobiliście.
tylko pan,
Mozart nie przykrywa Hitlera. Beethoven nie przykrywa Hitlera. Goethe nie przykrywa Hitlera. Humboldt, wspaniały naukowiec, nie przykrywa Hitlera.
to znaczy, że no to już dawno temu, jeszcze raz dawno temu, ale ci pan
Niedawno temu żyją faceci, którzy żyją...
Humboldt, Humboldt, Humboldt?
A, Humboldt dawno temu. Co? Humboldt dawno temu.
Okej.
Niemcy nie szanują praw nabytych. Myśmy nabyli prawa do pewnych obrazów, które ukradliście w trzydziestym dziewiątym roku i w późniejszych latach. Wywieźliście je do Niemiec i to dzisiaj są w Niemczech. Polskie obrazy, które wisiały na polskich ścianach przed drugą wojną światową. Najpierw proszę oddać, co państwo ukradli, a potem możemy mówić o nowym otwarciu.
Mhm.
Bo to jest z gruntu nieuczciwe. Jak ja bym panu ukradł coś i panu nie oddawał przez sześćdziesiąt lat, to pan by nie chciał ze mną gadać.
Ci pan chce tę nowe otwarte?
Słucham?
Ci pan chce no- nowe otwarte między
No, uważam, że godziwe jest, jeżeli człowiek oddaje, co ukradł.
Mhm. No to było, to było dawno temu.
To nie są wasze obrazy. To nie ma znaczenia, kiedy pan ukradł. Gdyby mi pan ukradł samochód pięćdziesiąt lat temu, to jest nadal mój samochód, no nie powinien pan nim jeździć. Te zabytki kultury polskiej są w magazynach niemieckich muzeów. Trzeba oddać.
Mhm. Mhm. Ci pan też?
I wtedy możecie mówić o tym, że zamknęliśmy okres tego bydlaka Hitlera.
Mhm.
Dopóki czerpie, Niemcy czerpią korzyści z tego, co Hitler ukradł, no to jest nieuczciwe z gruntu.
To znaczy,